Po tej wiadomości już nigdy nie spojrzę na polską obronność tak samo. To moment, który na nowo definiuje krajobraz bezpieczeństwa w Europie. Stany Zjednoczone wkraczają z potężną siłą ognia, zatwierdzając kluczową dostawę dla Polski. Przeanalizujmy to. W obliczu rosnącego zagrożenia ze strony Rosji i w świetle bolesnych lekcji z Ukrainy, Waszyngton podjął zdecydowane kroki. Zatwierdzono sprzedaż setek najnowocześniejszych przeciwpancernych pocisków Javelin oraz wyrzutni, które wkrótce trafią do polskiego arsenału. Ta umowa, warta siedemset osiemdziesiąt milionów dolarów, to kompleksowy pakiet. Obejmuje nie tylko setki pocisków i wyrzutni, ale także kluczowe szkolenia dla żołnierzy i pełne wsparcie logistyczne. Celem jest nie tylko wzmocnienie zdolności obronnych Polski, ale także wysłanie jasnego sygnału odstraszającego w kierunku Moskwy. Javeliny to prawdziwy postrach czołgów. Są przenośne, a ich technologia wystrzel i zapomnij oraz tryb ataku od góry pozwalają niszczyć najnowocześniejsze pojazdy pancerne. Ich potęga została dobitnie potwierdzona na polu bitwy w Ukrainie, gdzie stały się symbolem skutecznego oporu. Dla Polski, kluczowego sojusznika na wschodniej flance NATO, to nie tylko nowa broń. To potężne wzmocnienie jej pozycji strategicznej i jasny sygnał dla całego świata. Sojusznicy NATO są zjednoczeni i gotowi wspierać się nawzajem, zwłaszcza gdy sytuacja na granicy staje się napięta. W miarę jak sytuacja geopolityczna ewoluuje, będziemy Was informować na bieżąco. Co sądzicie o tym strategicznym ruchu? Czy to wystarczający krok, by zapewnić bezpieczeństwo w regionie? Podzielcie się swoją opinią w komentarzach.